Cześć dzieci, witajcie w 23. odcinku Małego Aha. Czekolada. Słodka jak marzenie. A teraz, uch, cytryna. Kwaśna, że aż oczy się mrużą. Jak to możliwe, że język wie, co jest słodkie, a co kwaśne? Może na języku mieszkają mali smakosze, którzy krzyczą „Uwaga, lody!” albo „Ojej, sól!”. A może język ma wbudowany komputer smaku? Wystawcie język. No dalej, pokażcie go lustru. Widzicie te małe punkciki i grudki? To nie są zwykłe wypukłości. To kubki smakowe, małe laboratoryjne stacje badające jedzenie. W każdym kubku smakowym mieszka około 100 komórek. To jak mała drużyna detektywów smaku. Gdy włożycie coś do buzi, ci detektywi krzyczą: „Alarm! Coś tu jest! Zbadajmy co!” Ale uwaga, język nie czuje wszystkich smaków wszędzie tak samo. To jak mapa skarbów. Czubek języka najlepiej czuje słodycz, dlatego lizanie lodów jest takie przyjemne. Boki języka są mistrzami kwaśności. Tam cytryna szczypie najmocniej. Z tyłu języka czai się strażnik gorzkości. On ostrzega: uwaga, to może być niebezpieczne, bo w naturze wiele trujących rzeczy jest gorzkich. Mądry język. A sól? Ona ma swoje miejsca po bokach, ale z przodu. To dlatego pierwsze chrupnięcie chipsów jest takie słone. Ale czekajcie, jest jeszcze piąty smak. Umami. To taki pyszny, mięsny smak. Jest w pomidorach, serze, grzybkach. To jak smak, który mówi: jestem pożywny i dobry. A wiecie, że nos pomaga w smakowaniu? Zatkajcie nos i spróbujcie zjeść jabłko. Smakuje inaczej, prawda? To dlatego, że zapachy z jedzenia wędrują z buzi do nosa od środka. Gdy jesteście przeziębieni i nos jest zatkany, wszystko smakuje jak tektura. Niemowlaki mają kubki smakowe nawet na policzkach. Dlatego wszystko wkładają do buzi. Cały świat smakują. My, starsi, mamy kubki tylko na języku. I mamy ich około 10 000. Ale uważajcie na swój język. Bardzo gorące jedzenie może poparzyć kubki smakowe. Wtedy przez kilka dni nic nie smakuje. Dmuchajcie na gorącą zupę. Eksperyment smakowy. Przygotujcie cukier, słodki, cytrynę, kwaśna, sól, słona, grapefruit, gorzki i ser, umami. Dotykajcie językiem w różnych miejscach. Gdzie czujecie najmocniej każdy smak? A wiecie, że motyle czują smak stopami, a węże językiem wąchają. My, ludzie, mamy wszystko w buzi. Bardzo wygodne. Każdy kęs to przygoda dla tysięcy małych detektywów na waszym języku. Oni pracują dzień i noc, żebyście wiedzieli, czy coś jest pyszne, czy fuj.
Następnym razem, gdy będziecie jeść ulubione danie, podziękujcie w myślach małym kubkom smakowym za ich ciężką pracę. One sprawiają, że jedzenie to nie tylko napełnianie brzucha, ale prawdziwa przyjemność. Świat jest pełen smaków czekających na odkrycie. Do posmakowania, znaczy do zobaczenia w kolejnym odcinku Małego Aha.